Witajcie, ja jestem Betty i dzisiaj nagrywamy w naszej szkole, bo jakoś tak wyszło.
A ja Tonia. Tak.
Chcę wam opowiedzieć o sudoku.
Tak. Zaraz, nie. Zaraz o Romanie Opałce.
O sudoku.
Romanie Opałce.
No dobrze, w ramach kompromisu Tonia opowie o Romanie Opałce, a ja o sudoku.
Okej, dobra, więc tak, żeby się zmieścić, będę mówić dość szybko, ale nie za szybko. Więc tak, Roman Opałka był polskim artystą. Urodził się w 1931 we Francji, a zmarł w 2011 w Rzymie. Jego bratem był Henryk Opałka, który również był artystą. Najbardziej był znany z cyklu prac obrazów liczonych. I zaraz powiem, o co dokładnie tutaj chodziło. Studiował na łódzkim ASP, które wtedy było nazywane trochę inaczej, i na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Tak. I teraz zacznę mówić o właśnie jego cyklu prac. Tych znanych, obrazów liczonych. To było też takie malowanie czasu jakby dla niego, bo malował liczby. Pierwszym jego obrazem, który powstał w 1965, był obraz od liczby, od cyfry 1 do 30, mam tutaj napisane, bo nie zapamiętałabym, 336 227.
Jeju, dużo.
No. I zaczął od czarnego tła. Później stopniowo tło rozjaśniał, a liczby stawały się mniej wyraźne. Tak. Do każdego skończonego obrazu dodawał swoje zdjęcie aktualne, jego wygląd i gdy malował, nagrywał na dyktafon każdą kolejną liczbę każdą kolejną wypowiedzianą liczbę namalowaną, bo jakby je mówił liczby, które malował. I tak, i to jest dość... Spodobała mi się bardzo ta jego idea malowania czasu. I tak, chciał skończyć na liczbie 7 777 i 777. Jeszcze raz powtórzę.
Wow.
7 777 777. Tak.
Akurat siódemka.
No, tak. Podobno to szczęśliwa liczba.
Możliwe.
Ale Ja osobiście wolę uważać za szczęśliwą trzynastkę, chociaż 7 też bardzo lubię.
Dobrze, może teraz ja coś opowiem o sudoku.
Poczekaj, jeszcze nie skończyłam. Nie dożył niestety swojego osiągnięcia. Jakby nie zdołał namalować obrazu, który by się kończył na 7 777 777. Więc tak, ale jego idea była bardzo, bardzo ciekawa.
No, rzeczywiście.
Teraz twoja kolej.
Dobrze. Sudoku. W sudoku chodzi o... Sudoku to jest taka bardzo fajna gra. Są tam już powpisywane niektóre cyfry, a chodzi w niej o to, żeby uzupełnić ją całą. Wpisuje się te cyfry tak, aby w każdym rzędzie i w każdej kolumnie była tylko jedna taka sama cyfra. Pewnie nie zastanawialiście się, kto wymyślił sudoku. Otóż ja tak.
Ja się też zastanawiam.
Otóż...
Znaczy nie do końca, ale nieważne.
Ja nie mogę. Otóż to był... Uwaga, zgadnijcie kto? Howard Garns opublikował sudoku w 1797 roku w gazetce z łamigłówkami. Ale pierwsze sudoku takie, które znamy dzisiaj, ukazało się w Japonii. Właśnie sudoku to jest bardzo ciekawa gra. Bardzo lubię takie łamigłówki, dlatego zdecydowałam się o tym opowiedzieć.
Ja też, więc w sumie myślę, że warto, że połączyłyśmy te dwie sprawy.
Że tak, ten malarz, jak on się nazywa?
Roman Opałka.
Roman Opałka. Jednak jest taki, no super. Jak się dowiedziałam trochę o nim, to bardziej go polubiłam.
Ja w sumie zawsze osobiście lubiłam sudoku, ale nie wiedziałam, że może uzależniać. Czytam sobie książkę, a tam z tyłu, uwaga, może uzależniać, więc tak, ale ogólnie polecamy.
Polecamy i sudoku, i polecamy oglądać obrazy Romana Opałki.
Tak. Tylko na żywo będzie ciężko, ale w internecie warto zaglądnąć.
Tak, sudoku nawet można wpisać sobie w Google'ach i zagrać.
Więc tak.
Dziękujemy. I to było wszystko.
Tak. Tak, to już wszystko. Teraz czas na sceny podczas nagrywania.
Guns.
Grans.
Grans.
Garns.
O czym możemy robić projekt na Wideomanię?
Kapibara, kapibara, kapibara.
Kapibara, kapibara, kapi. I dzisiaj nagrywamy o... <laughs> Michał!